Witajcie moi drodzy na moim artystycznym kanale. Dzisiaj pokażę, jak maluję kwiaty. Będzie to powrót do takich ala realistycznych obrazków, ponieważ jak wiecie, ci co śledzą kanał, przez pewien czas miałam taką fascynację malarstwem puringowym. Ona mi całkowicie nie minęła, to mogę z całą pewnością powiedzieć, ale jak to jest zwykle z takimi różnymi natchnieniami artystycznymi, one przypominają troszeczkę taką sinusoidę, raz jest zwrot w tą stronę, raz w drugą stronę, w związku z tym teraz mam zwrot ku realizmowi, w związku z tym dzisiaj będę malowała obrazek taki przedstawiający kwiaty. Kwiaty są motywem nieśmiertelnym w malarstwie, a znalazłam bardzo fajne zdjęcie na Pinterest, które chciałabym uwiecznić oczywiście ze swoim własnym jakby spojrzeniem na ten obrazek. Dlatego też zapraszam do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania, jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem tego kanału, a jeżeli interesują Cię takie treści, które tutaj będę pokazywała, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i do miłego spędzenia czasu ze mną i z moimi pędzelkami, już przygotowane są, i farbami. A jeszcze nie powiedziałam właśnie, będzie to malarstwo akrylowe, bo przede wszystkim akryl ma tą zaletę, że bardzo szybko schnie, w przeciwieństwie do malarstwa olejnego. Gdzieś tutaj wokół będą się pojawiały karty do innych obrazów, które również polecam, żeby zobaczyć, jak powstawały. A były to obrazy akwarelowe, olejne, akrylowe również. Stąd też mamy mnóstwo różnych nagrań do zaoferowania. Może kogoś natchnę do malarstwa. Próbuję różnych technik, dlatego też polecam do zerknięcia do różnych moich dawniejszych filmów. A teraz do miłego spędzenia czasu ze mną, z moim malarstwem. Tutaj możecie zobaczyć zbiór moich farb akrylowych i różnych akcesoriów do malowania. Tutaj mam na przykład taką fajną rureczkę do rozdmuchiwania farby, oczywiście w malarstwie puringowym. Tutaj mam farby upłynnione, czyli z dodatkiem różnych tego typu na przykład rozrzedzaczy do farb. O tym będę Wam w innych odcinkach opowiadała, bądź też możecie sięgnąć do innych odcinków już nagranych, czy też taki Palnik do kremu brûlée, który pozwala na wydobycie różnorakich na przykład komórek z farby rozlanej. Ale dzisiaj, moi drodzy, ja będę robiła jednak malarstwo takimi gęstymi farbami. Bardzo polecam te farby Artix, bo są bardzo dobrej jakości, podobnie jak farby Amsterdam. Mimo tego, że w tubkach to one są no, bardzo duży, mocno skoncentrowane, mają pigment. Czy również może to być farba z Talens Art Creation na przykład. No i ja głównie z takich farb korzystam. Także kupiłam ostatnio takie fajne metaliczne farby Creative Paint. Nawet nie ma na nich napisane, że one są akrylowe, ale mimo wszystko są akrylowe, ja to sprawdziłam. I one dają bardzo fajne takie efekty po wyschnięciu szczególnie widoczne, właśnie odblasku na płótnie. Dzisiaj może troszeczkę tej brązowej zastosuję do dzisiejszego malarstwa. Z Artixa też mamy metaliczne, szczególnie złota, może mi się przydać. No i jeszcze tutaj z tych akcesoriów do malarstwa właśnie akrylowego mam też olej silikonowy, ale oczywiście dzisiaj na tej dzisiejszej pracy nie będę go stosowała. Głównymi kolorami, które będę stosowała w tej pracy dzisiejszej, to będzie właśnie tak, ten sam żółcień, czy brąz na pewno, czy błękit. O, takie będę na pewno używała. Jako medium będę używała takiego preparatu, który opóźnia schnięcie farb akrylowych, mimo tego, że szybkie schnięcie jest fajnym efektem, ale czasami one tak szybko schną, że nawet nie zdąży się połączyć danych kolorów na płótnie, czy też dana warstwa może być za bardzo odgraniczona z tamtą poprzednią, dlatego warto używać czasem takiego medium opóźniającego.